Witam, kolejny traktor do sprzedania. CLAAS Ares 567 ATZ z ładowaczem czołowym Myleux T12, świeżo przywieziony. 8471 godzin. Skrzynia ABCD. Tu mamy wyświetlacz od niej. 6 półbiegów na każdym biegu. Wszystkie półbiegi działają elegancko. 114 koni, 4,5 litra silnik John Deere. Mamy 3 pary wyjść, podnośnik, napęd, blokada, wałek. Wszystko jak w starych, prostych ciągnikach Renault Ares. Tu są jeszcze prędkości wałka i eko i zwykły tam na dole. Tu mamy radyjko, klimatronik, oświetlenie. Tu mamy automatyczne półbiegi, tryby jazdy skrzyni. Tutaj jest joystick od ładowacza Myleux. Ładowacz trzysekcyjny, samopoziomujący, bardzo szybko pracuje, bez żadnych problemów. Jest to ładny, świeży ładowacz, niezniszczony, niepospawany. Z amortyzacją na szybko sprzęgło. Kręca się rewelacyjnie ten ciągnik, zobaczcie sami, no rakieta. 4,5 litra silnik John Deere. Mamy fotel pasażera, instrukcje obsługi oryginalne. Co tu więcej mówić? Ładny, sprawny ciągnik, świeżo przywieziony. Rewers dobrze chodzi, wszystko. 114 koni traktor, 4 cylindry z ładowaczem, dobry skręt. Prosta konstrukcja, o rewers idealnie, nic nie szarpie, nie mam oczywiście sprzęgła. Ciach. Proszę bardzo. Rewelacyjnie, tak jak powinien. Półbiegi zmienia tak samo, tutaj zmieniamy półbiegi. Ciach, ciach, ciach. Wszystko w porządku. Muszę złapać za kierownicę, bo przywalę. Bardzo zwinny traktor. Silnik elegancko.
Przód opony nowe. Przód mamy rozmiar 348 5 28 nówki. Maski, wszystko jest w oryginale. Zostały tutaj pomalowane felgi. Felgi i schodki, tak jak widzicie, felgi i schodki są pomalowane, reszta jest oryginał. Claas Ares 567 ATZ, ładowacz Myleux MXT12. Tył opony 428 5 na 38, czyli 16,9 na 38. Z tyłu mamy jakieś 35% bieżnika. Mocny podnośnik, 6,5 tony udźwigu, 3 pary wyjść. Szyna do zaczepu górnego, hak, piton, fix, zaczep dolny, śruba rzymska, hamulce hydrauliczne, EKR na błotniku, rozłączanie wałka na błotniku. Schodki są pomalowane, reszta nie. Błotniki widzicie są w oryginale, felgi również są pomalowane. Poza tym nie jest nic malowane. Rama, maski, wszystko jest oryginał, kabina 8400 godzin chyba na początku mówiłem. Oryginalny przebieg tego traktora. Ładowacz jest na szybko sprzęgłu, szybko odpinany. Tak to wygląda. Fajny, zgrabny ciągnik, dobrze się tym jeździ. Zapraszam do oglądania, testowania, no i zakupu tej fajnej maszyny. Na pewno jeszcze długo pochodzi, bo są dobre modele, znane, cenione. Silnik John Deere, dobra skrzynia, wygodna w użytkowaniu. Zapraszam na plac, mamy duży, naprawdę duży wybór tych maszyn. Wszystko dostępne od ręki i gotowe do pracy. Zapraszam i pozdrawiam.